Kocham to, jak się dłużą dni i jest cholernie sucho w pył i wszyscy ze mną muszą pić to, jak dziewczyny budzą, by ruszyć gdzieś nad wodę, hej, jechać samochodem, pierdol nawigację, bracie, przecież świetnie znam już drogę, ej. Hej, ej, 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 energoli pełen karton, ja przez miasto sto sześćdziesiąt. Ej, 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 chuj fantazji, nikt nie płacę, zdjęcie przyślą mi za miesiąc. Radia Guns N' Roses, w szyberdachu czuję wiatr, jadę po Kalifornię, bo dziś będzie American Pie. Chcę dziś dobrze płynąć, jakbym płynął drogim statkiem. Chuj w te rzeczy materialne, bo to pamięć jest na zawsze, wie. I weź tą pracę odstaw, zapalmy papieroska, niech butelka nie ma końca, ze mną będzie zachód słońca i Kalifornia. Hej, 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 hej. Kalifornia. Hej, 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 hej. Kalifornia. Hej, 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 hej. Szamę na wynos biorę, mówią latynos chore i tylko wino polej, lepiej niech nie widzą, co jest. Ja miękkie wyrowolę, dziwi mnie senior moly i chuj z tą ściną ziomek, zaraz ci sprowadzę nowe. Kasa się wydaje i nawet mi nie szkoda, tracę zdrowie, no bo palę i nawet mi nie szkoda, ej, przepiłem zegarek i nawet mi nie szkoda, ej, przepiłem, co miałem. I zgadnij, kurwa, co i weź tą pracę odstaw, zapalmy papieroska, niech butelka nie ma końca, ze mną będzie zachód słońca i Kalifornia. Hej, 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 hej. Kalifornia. Hej, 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 hej.
Poznałem pakiet, nie witaję pasu.
Bansu doliczają
Polaki, ty zakuty łeb jak Anakin. W tym rumie są tylko piraci, twoja ekipa to pijaki. My też, ale każdy z nas coś potrafi. Tak zakodowane jak czat G P T, zakodowane jest na E S B Mafii.
Autokar wjeżdża na parking, na luźnej gumie jak bungee. Normalny chłopaki z mafii, łysili dobrze ubrani. Za płotem czekają fajki, potem ujebane Nike. Potem rzucą do pralki. Autokar wjeżdża na parking, na luźnej gumie jak bungee. Normalny chłopaki z mafii, łysili dobrze ubrani. Za płotem czekają fajki, potem ujebane Nike. Na luźnej gumie jak bungee.
Ej, młody bandura otwiera bagażnik. Spokojny jestem, ale właśnie nie drażni. Jestem pełny zegarki, no i duży pas bramki. Nowy sezon to Bungee, pa pacyfiści jak Gandhi.
Dawaj!
Siedzę zjarany w studio, cho chociaż nie jarałem gandzi. Jeśli nie ma prawa rapować youtuber, to sami to powiedz pan.
Dawaj!
Się nie wykręcę, drzewa pierdolne.
<laughs> Dasz radę, wykręcisz.
Nie wykręcę.
Wykręcisz! Miodu!
Zabij.
Co?
Zabij.
Czekaj! <laughs> Ja ci fotę cyknę, czekaj.
No co tam, halo? Halo. No spierdalaj. Będę sobie gadał, kurwa, to nie na mnie telefon. Ale ja chyba w dół, w górę nie pojadę.
No nie.
Mm, kurwa. Weź tu wycofać. O, kurwa no. Jak tu drzewo.
<laughs> To się złapie za drzewo, motor pojedzie, ty zostań.
A idź do tej swojej koleżanki, żeby dawała tu.
Ale kurwa, dobra, już dzwonię chwilę. Para drin drin, halo ma.
O, kurwa! Ej, kurwa, daj... A, bo hamulec trzymam, kurwa, mi się czego nie jedzie.
<laughs> To nie się nagrywa, co ty tu odpierdala.
Dobra. Dzisiaj, kurwa, przedstawię wam, jak wyjechać, kurwa, stąd. Może być ciężko. Ja pierdolę, no. Dobra, chuj, jadę w dół. O! Kurwa, no drzewo się zaczepiłem.
Chuj jest, kurwa, nie przejadę. Chyba, że... Ja pierdolę. O kurwa. I need help. Albo nie. O! Bajki, kurwa. Ko tu w dół się nie zjebać. E, stój! O, git. Teraz, o, no, kierunkowskaz się rozjebał. Ja pierdolę. Dobra, jeszcze trochę w dół mogę. No i chuj. Teraz może już być kurwa problem. Za bardzo pojechałem w dół. No, pięknie wyjechałem, kurwa. O, no i proszę bardzo. I chuj, mandat za niszczenie ściółki leśnej.
O kurwa.
O! O! Tyle! Tyle czasu! O, to się będzie podjazd. O! Kurwa, to są te skutki E dziesięć, kurwa! Tak, kurwa, gaśnie. A ty co?
Prawie.
Coś ty.
Nie, nie leżałem. Czekam na ciebie.
A ja czekam na ciebie. No, <laughs> dawaj.
Benzyną pachnie.
Co?
Trochę benzyną coś pachnie.
No czuć.
Kurwa no.
<laughs> U, siłacz. Stro... Kurwa, drzewo, dzień dobry. A co pan, cześć. O.
Którą? Kurwa, pomóż! Trzymaj Sasza, bo ja... O! O, dzięki! No, to są efekty hamowania przednim hamulcem.
O to.
O kurwa, ty no nie wiem.
Ty, to takie drzewo.
No.
No dobra.